Witamy serdecznie.
Cześć wszystkim.
Z tej strony Patryk Chilewicz. <laughs> Zastanawiam się, kim dzisiaj jestem.
Właśnie zauważyłem to. I madam. Cześć wszystkim. Słuchajcie, spotykamy się z okazji zbliżającego się <laughs> święta Halloween.
To ono.
Wiecie, jakby my jesteśmy jacyś Wixum Dyrdum.
Słuchajcie, nie wiemy, kiedy to oglądacie, ale zawsze kiedyś zbliża się Halloween. Zawsze.
Tak, no kiedyś tak, no prędzej czy później, no.
Naprawdę.
My lubimy taki klimat, no po prostu co, no jakby tacy jesteśmy i się nie zmienię.
Guilty.
I po prostu lubimy horrory i te sprawy, więc fuck off i peace.
Dobra, ale dlaczego tu jesteśmy? Że lubimy to? To jest oświadczenie?
Dobra, <laughs> tak.
<laughs> Proszę Państwa, to jest oświadczenie.
Z okazji zbliżającego się święta Halloween BuzzFeed przygotował najlepsze tweety jakichś po prostu, nie wiem, randomowych ludzi dotyczące horrorów i scen w tych horrorach.
Tweet, tweet. A, no.
Takich najbardziej
Okej, no dobra, zobaczmy, może będzie zabawne.
ludzie w horrorach wykopują swoje własne groby za pomocą jednej łopaty.
<laughs> Tak.
I to wszystko w ciągu 20 minut.
Ale to jest prawda, to jest przerażająca prawda.
No.
Ale ja przez to myślałem przez jakąś część dzieciństwa, oglądając w kółko filmy z tymi samymi scenami, bo to już się tego chyba tak nie robi, chyba że prześmiewczo mi się wydaje.
No. No.
Ale wtedy było to masę tego i ja serio myślałem, że tak wygląda. I później kiedyś złapałem za łopatę i tak, o nie, to się chyba, <laughs> to chyba inaczej jednak.
No wiem. Ludzie w horrorach uwielbiają wycierać zaparowane lustra, aby zobaczyć, co jest za nimi, zamiast się odwrócić.
<laughs> To prawda, te lusterka.
No nie? I zawsze tam jest ktoś. Ktoś jest za tobą w tym lusterku, jeżeli
Tak. Jest tutaj, to będzie też tutaj, po prostu możesz się odwrócić.
też chciałbym właśnie ostrzec wszystkich, bo jeżeli po prostu zrobicie sobie taką gorącą jakąś prysznic, tak, ja nie oceniam, to po prostu jak wam zaparuje lusterko, no to przypał.
Noc. A, no.
To jest ten moment.
O Jezu, weź.
Tak, wiem, no. Nigdy nie wiadomo, kto wyskoczy za. No nie?
Jezu. Nienawidzę, gdy tak paruje.
To jest jakieś nielegalne powinno być.
Dlaczego w ogóle, dlaczego aż...
Lustra powinny być ochładzane.
Ale dlaczego jeszcze nie wymyślili szyby, która nie paruje? W sensie lustra, które nie paruje. Jakby, nie wiem, jakiś przestańcie z tym Marsem.
Bo zajmują się innymi rzeczami, jakimiś głupimi.
Chcemy lustra, które nie parują.
Po co? Mamy Marsa w spożywczym.
Oczywiście pójdę i sobie mówię, pani, srama poproszę.
To kupię se, jak będę <laughs> chciał.
Pani daje mi srama i jakby baja bongo, no.
No i co? Dlaczego ludzie w horrorach zawsze krzyczą hello? Wiesz, o co chodzi?
No.
Wydaje mi się, że ktoś jest w domu.
Tak.
Jakby się spodziewali, że jakby ten morderca im odpowie.
Naprawdę, to jest idiotyczne. To jest idiotyczne.
Jeżeli ktoś by wszedł do twojego domu bez twojej zgody, to po co miałby ci mówić o tym?
To przede wszystkim wychodzę z niego. Przede wszystkim z niego wychodzę.
Ty wychodzisz, jakbyś się dowiedział, że ktoś jest.
To robię I'm out, bitch.
Nie, nie potrzebuję tego, nie potrzebuję tej dramy.
Jakby mnie tutaj nie ma. Ja idę na kawę, zrób co masz zrobić, bo i tak to zrobisz, a ja przy okazji mogę zginąć, więc jakby Calm down.
<laughs> Beyoncé. Jeszcze raz proszę, aby ludzie w horrorach włączali światło.
<laughs> Prawda? I to czasami przez te ciemne pokoje się tak skradają, nie wiadomo po co, bo to ktoś się na nich skrada, a nie oni na kogoś chyba.
Znaczy ja bym nie wszedł do jakiegoś ciemnego pokoju.
Nie?
Nie.
Ja bym zapalił światło albo poświecił w telefonie i wszedł.
Wiem, nie, no właśnie, ale właśnie o to mi chodzi, że no jakby po prostu coś bym zrobił takiego, żeby jakby widzieć.
Nie. Nie.
Bo po co? Nie widzicie, jak można widzieć. Bez sensu.
To prawda.
Dlaczego ludzie w horrorach chodzą do chrześcijańskiego kościoła, aby zaczerpnąć wiedzę o duchach?
<laughs> To prawda.
No tak, no bo jakby nie ma duchów, bo jest niebo jakieś, tak, i piekło, więc nie jesteś duchem, tylko jesteś w jakimś innym świecie.
W wierze katolickiej nie ma. Tak. Nie ma duchów. Tak, to prawda. Jest tylko jeden duch święty.
A oni zawsze chodzą.
Tylko on jest. Nie ma innych duchów.
To prawda.
Więc jeden duch w całej religii.
A inni uważają, że on się rozbił na jakieś, nie wiem, tysiące albo miliony.
Chyba. Na małe, na miliony Lego.
Miliony małych duchów.
Lego. Duchów Lego. Na pewno da się.
Teraz na pewno jest, teraz jest wszystko.
Teraz jest wszystko z tych Lego.
Wkurwia mnie to, jak u nas nic nie było.
Mnie też. 20 lat temu nic nie było. Były 3 jakieś stajnie do wybudowania, krowy do wybudowania i po prostu...
Jakie stajnie, kurwa? Ja miałem jakąś, nie wiem, co to był, jakiś dom.
Tak było.
I to wszystko.
O Boże, nie miałem domu, bo ja zawsze dostawałem te małe.
Ale nawet domy były małe, ja miałem taki mały dom. Nie jakiś...
O Jezu, chodzi ci o ten z 5 klocków?
Nie, no taki gdzieś dom miałem, jak teraz.
Och, i za taki dom nigdy w życiu marzyłem o takim domu.
Jak to? O Boże, no to może miałeś jakieś, wolałeś samochody, ja wolałem dom.
Nie, wolałem domy.
<laughs> No to wyjaśnij to ze swoją mamą, co mnie to obchodzi?
Boże, Boże, to wiele wyjaśnia.
Dlaczego ludzie w filmach zawsze mają włączony dzwonek głośno w telefonie?
Kto to włączony dzwonek?
Ale to bez sensu takie, no bo jakby, no kurwa, po to jesteś, jakby musi się coś dziać, nie?
Klacz będzie robił brum, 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 brum.
Nie chcesz oglądać sceny, chociaż to by było spoko. Mogliby to wykorzystać do parodii, na przykład Ringu, nie?
Tak.
No dobra, no jakby ta dziewczynka nie może się dodzwonić do ciebie i co? Jeżeli się nie dodzwoni nigdy, to nigdy ci nie powie, że umrze za 7 dni i co to znaczy, że wtedy nie umrę, bo się nie dowiedziałem?
To co? W ogóle ja zauważam, że jest coraz większy trend i ten trend mnie cieszy, żeby do siebie nie dzwonić.
No.
Żeby do siebie pisać.
No nie wiem, gdzie ty masz ten trend, bo tutaj u mnie w Hiszpanii to <laughs> wszyscy kochana chcą dzwonić.
No wiem, ale to już to starsze pokolenie. Ci młodsi ludzie już nie są.
Bo ty się zadajesz z jakimiś młodziakami?
Tak. Ja jestem bardzo młodzieżową osobą.
<laughs> Wiki, wiki, wiki.
Jestem młodzieżowym seniorem. Cool, jest cool.
Ludzie w horrorach zawsze wchodzą w pole kukurydzy. I po co?
<laughs> To prawda. Po cholerę mi.
Ale to jest, no, jakby, to jest jakby jakaś reklama kukurydzy, czy co? Kukurydza wykupiła jakąś reklamę.
Jakby kukurydzo, płacisz im za to?
No, ale to jest takie, to jest rzeczywiście, to jest takie częste. Ale były w ogóle taka seria Dzieci Kukurydzy.
Była.
To miało z 10 części?
Czy to było cornflakes? To była reklama cornflakes.
Tak, cornflakes. Ja nic nie chcę mówić i nie wiem, może nie mogę tego powiedzieć.
Czego?
Że cornflakes nie jest zdrowe.
No nie jest zdrowe. Dlaczego nie masz tego powiedzieć? A to jest jakaś...
Można to powiedzieć głośno?
Myślę, że jesteśmy w tych czasach już.
<laughs> Bo ja byłem wychowany na tych wszystkich reklamach, że po prostu jesz resztę płatki z kukurydzy i mleko i to jest to, co potrzebujesz, nic więcej.
Widziałem memy nawet na temat nawet. A okazuje się, że ma milion cukrów.
Tak, a okazuje się, że w ogóle to jest jakieś zero ma wartości.
Tak. No tak.
Co się dzieje? Dlaczego mnie oszukiwacie całe życie?
A ty się tego dowiedziałeś kilka dni temu.
Nie, no nie kilka dni temu, no jakiś...
Byłem przy tej rozmowie.
No dobra, no ale już <laughs> nie, wcale nie. Wiem, o co ci chodzi.
Byłem przy tej rozmowie. W salonie fryzjerskim się odbyła.
<laughs> Ja zapytałem po prostu o to, aby się upewnić.
No więc odbyła się ta rozmowa i wtedy się dowiedziałeś.
Nie, widziałem już.
<laughs> Przestań kłamać. Dowiedziałeś się 2 dni temu.
Dobra, słuchaj mnie. Dlaczego ludzie w horrorach biegną tak wolno?
<laughs> Prawda.
No.
Nawet ja biegam szybciej.
To prawda, akurat byliśmy wczoraj na Halloween i ogólnie jestem bardzo zadowolony, ale ten koleś, Michael Myers, cały czas chodził tak wolno. Zauważyłeś? On nie biegał, nigdy nie biegał.
Tak.
A te ofiary biegały. I mimo to on jakoś <laughs> nie doganiał chodząc.
No.
Jakby on nie był Korzeniowskim. Okej, on po prostu szedł.
A może to jest Korzeniowski?
Stara, on idzie.
O, może to jest Korzeniowski, to jest osoba w masce.
Przestań tak mówić, nie.
Może to Korzeniowski ich zabija.
Nie wolno, to jest jakiś bohater polski.
No, ale wiesz, że bohaterzy skrywają ciemną stronę, ciemna strona medalu.
To byłby twist. To byłby twist. Można by stworzyć taką fantazję po prostu.
Ciemna strona Roberta Korzeniowskiego. Aż słońce zaszło, taka jest ciemna ta strona.
Kiedy ludzie w horrorach słyszą dziwne <laughs> szepty, to zbliżają się do nich.
<laughs> Prawda.
Nie wiem, ja bym chyba nie poszedł.
Czy ty byś poszedł?
No.
Nie. Jak dzieją się takie...
Ja bym nie usłyszał w ogóle.
Tak, ty byś nie usłyszał.
<laughs>
Ja bym usłyszał, bo ja mam nadwrażliwy słuch i bym pierwsze co zrobił, to wiesz co?
No.
Wyszedł z tego budynku! Cały czas bym wychodził.
No tak.
Film ze mną polegałby na tym, że działaby się dziwne rzeczy i bym wychodził z tego budynku.
I'm out. Po prostu byś rezygnował.
Później szedłbym do innego, działy się dziwne rzeczy, wychodzę z tego budynku. Jakby, dlaczego oni tam cały czas siedzą? Dzieją się straszne rzeczy. Co robisz? Wychodzisz z budynku. Masz nawiedzony dom.
Ale może oni są ciekawscy jacyś.
Co robisz? Nie wracasz do niego na przykład.
No wiem, ale wtedy jeżeli oni by tak postępowali, to nie byłoby filmu.
To by nie było filmów. Wiem. Na szczęście tak postępują. Dlatego powstają filmy o nich. Bo to wszystko są dokumentalne, prawda?
To są na faktach autentyczne. Dlaczego ludzie w horrorach tak strasznie chcą schodzić do piwnic?
<laughs> Prawda. To schodzi do piwnicy.
Jezus Chrystus.
Moja mama na strych wchodzi może 2 razy do roku. Zostawić ciuchy z danego sezonu, jakby, bo tam ma składzik.
No, totalnie. No dobra, ale nie, poczekaj, to jest piwnica. Do piwnicy to częściej schodzi.
Do piwnicy częściej, bo tam ma składzik spożywczy, tak.
Tam trzyma mleko. Ale to są ludzie w horrorach, no, a nie twoja mama. Sugerujesz, że twoja mama jest w horrorze? <laughs>
<laughs> Nie mogę chyba disować mojej mamy.
No ale rzeczywiście,
Więc odpowiem, że brak odpowiedzi.
ale to też się składa na to pytanie, że tam wchodzą, gdzie nie ma światła.
No.
Jakby to jest to samo. Jeszcze wchodzą do piwnicy, gdzie nie ma światła. To już jest najgorsze połączenie na świecie. A i tak to się zdarzyło tyle razy.
No ja. Jeszcze do piwnicy schodzisz na dół.
Stop.
Nawet w normalnych warunkach po prostu zapalasz światło, żeby się nie wypierdolić.
Dlaczego ludzie w horrorach zawsze namiotują tam, gdzie nie ma zasięgu telefonicznego?
<laughs>
To prawda.
To prawda, oni jadą w to miejsce. Oni patrzą pewnie na Google Maps miejsca bez zasięgu.
Zawsze jakby... Aha, bo oni są może tacy, że chcą się jakby odłączyć od tego, tak, że jakby ten serial, co oglądaliśmy, ta oaza jakaś taka spokoju.
Odciąć.
Ale no mimo wszystko to chyba nie jest bezpieczne.
Nie, nie.
Bo najwidoczniej, skoro to się pojawia w horrorach, to może nie róbcie tego.
No właśnie.
Nie jedźcie tam, nie idźcie w jakąś dzicz.
Właśnie, ludzie, nie róbcie. Google Maps, usuń to ze swoich przewodników.
Dajcie dziczy być dziczą. Dokładnie, jakby wystarczy, już nie musimy się rozprzestrzeniać dalej. Babra, bobra.
Babra, babra, karabara.
Bo...
Reke, teke, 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 te.